Siemka, witam was ponownie w następnym odcinku. Przed chwilą wstawił się pierwszy, wstawia się drugi i teraz nagrywam trzeci. Dobra, no to robimy tą kopalnię. Tak myślę, jak ją tu zrobić. Zrobimy ją taki jakby, nie wiem, taką w miarę tutaj ozdobną na bokach. Bo ja tą kopalnię przy okazji kopię, ozdabiam, a przy okazji jeszcze mi wypadają minerały, więc... W ogóle z góry przepraszam, jak słychać myszkę. Może w przyszłości, nie wiem, ogarnę jakąś lepszą myszkę, żeby jej nie było słychać. Jakąś cichszą. Na razie muszę się trochę uporać z tą. A ja w ogóle z góry uprzedzam, że ja nagrywam sobie tak dla przyjemności te odcinki. I ja z nich nawet kasy nie zbieram, bo wiem, że tam się jakoś da, że chyba trzeba kartę kredytową, coś tam pin jakiś stukać czy coś, ale ja się w takie coś nie bawię. Ja sobie nagrywam, bo lubię nagrywać, a nie dla hajsu. Inni chcą, niech nagrywają dla hajsu. Ja nagrywam dla siebie. Nagrywam sobie dla swojej zabawy i żeby się, nie wiem, można powiedzieć, lekko wybić z tłumu. A nie nagrywam, żeby hajs z tego zbierać. Jakbym chciał, żeby hajs zbierać, to na pewno bym się postarał o lepszy program do nagrywania i lepszy komp. A tak to sobie nagrywam tak dla siebie i nawet hajsu z tego nie zbieram, bo nie mam nawet karty kredytowej, żeby ten pin właśnie mówię stukać. Bo żeby, kurde, nagrywać i zbierać hajs, to trzeba tam... Ogólnie jest, że chyba jak się ma 100 wyświetleń na jakimś odcinku, to tam 10 zł czy ileś się zbiera, ale... Wiem, bo właśnie to mówiłem, mój kolega właśnie nagrywa. I tam w miarę jestem ogarnięty, jak to się tam mniej więcej odbywa. Trochę mniej i trochę więcej. Ale... Ja tak jak mówię, ja tego dla hajsu nie robię. Jakbym miał to na hajs robić, to bym sobie kupił, nie wiem, lepszego kompa. Ale też przed chwilą właśnie tak wstawiałem odcinek i tak patrzę, a tam 9 subskrypcji, a parę dni temu miałem 6. I naprawdę to jest tak miło się kurde na duchu robi, że nagrywasz i masz nagle te głupie 9 subskrypcji, no.
Taki inny, na przykład taki Rezi czy inny youtuber większy, to by powiedział, a tylko 9 stać na więcej na przykład. A ja powiem nie, bo ja dopiero zacząłem nagrywać, tak na poważnie można powiedzieć. Bo tak to już wcześniej nagrywałem, ale zacząłem teraz tak na poważnie nagrywać. I jak się widzi takie nawet takie głupie 9 subskrypcji, to już się ciepło robi na duchu, że chociaż, nie wiem, te 9 osób cię ogląda. Bo 9 subskrypcji to jest takie coś, że tak jakby ktoś cię do ulubionych dodał, że jak cię zasubskrybuje, to widzi na przykład, mu się wyświetla, że na przykład ten i ten wstawił odcinek o tej na przykład godzinie czy coś. I to mu się po prostu wyświetla. To tak jakby cię do playlisty ulubionych zaprosiła. Znaczy wstawił, że ulubione i na przykład tu jest mr.karolgra, wstawił odcinek. Fajnie to ogólnie, przyjemność to ogólnie sprawia, że jak się widzi tego, że ktoś cię ogląda. Tak jak mówiłem, ja się Minecrafta nie wstydzę. Teraz możliwe nawet, że będę go częściej nagrywał. A nie nagrywałem też tak długo, nie powiedziałem w sumie tak czemu. Bo nie tylko, że na rowerach chodziłem czy coś, tylko nie nagrywałem tak długo, bo kupiłem sobie PlayStation ogólnie. I grałem ogólnie na tym PlayStation, taką miałem zajawkę, ale jednak sobie poczułem, że to nie jest to, co na kompie, no nie? Bo też jak pograłem trochę w GTA na PlayStation, no to zobaczyłem, że to nie jest takie coś jak właśnie jak ten. Pomęczyłem się za kilka dni nawet nad jednym głupim poziomem i tak się gałką trudno steruje, na przykład jak ucieczka czy coś. Po prostu to jest koszmar. Ale postanowiłem ponagrywać na właśnie te filmiki, bo jak zobaczyłem, że nie było kilka dni, a zobaczyłem, ile było wyświetleń tylko na jednym filmiku, to po prostu się za głowę złapałem, że na pierwszym odcinku, który wstawiłem właśnie tym z Minecrafta, jest już 27 wyświetleń, a na niektórych z GTA jest nawet już po 20. Ale jednak jak zobaczyłem, że jest tyle na tym odcinku z Minecrafta, to zacząłem, chyba będę częściej z Minecrafta nagrywał. Bo bardziej się ten Minecraft przyjmuje niż samo GTA. Bo GTA to też w miarę trochę ludzi lubi, ale jednak większość, no tak myślę, że za tym Minecraftem przepada, bo ten Minecraft to taka była... Na przykład taki Rezi to wybił się na jakiej grze? No na Minecrafcie. Taki Pingwin to jeszcze nadal Minecrafta nagrywa. Taki, nie wiem, Blow ostatnio też z Pingwinem nagrywał. To dużo ludzi ogólnie ma niektórzy youtuberzy się skończyli z Minecraftem, bo się po prostu wstydzą tego, że Minecrafta lubią. A niektórzy to mają to gdzieś i nagrywają dalej, no. Co tu więcej mówić? No oni mają to gdzieś i dalej nagrywają.
Zawsze na każdym, jak ktoś zacznie to nagrywać, to zawsze się nie wiem, zawsze kurde jakiś hejter się zdarzy. Zawsze to tak jest, że zaczynasz na przykład i Minecraft, to zawsze jest jakiś, zawsze, no, zawsze jest jakiś przydupas taki hejter, co zawsze mu się coś nie spodoba, no. Tak jest zawsze, na każdym tym, jak się nagrywa. Że zawsze się znajdzie jakiś hejter po prostu. Co byś nie zrobił, zawsze jakiś przyjdzie pod tym i dwa dislike'i. A dlaczego? Bo on tak lubi. Mam takiego debila z klasy. Nie będę oczywiście zdradzał. Ten o którym mówię, to wie oczywiście, o kim mówię. Co ostatnio na lekcji se wlazł na mój kanał i dwa dislike'eczki poleciały. I kiedy Karolek znowu nagrywasz ten? Kiedy Karol znowu nagrywasz odcinek? Bo już wszystkie ci zhejtowałem i nie ma co nagrywać. Nie ma co hejtować, o. A ja to mam gdzieś po prostu. Jak on chce, niech se hejtuje. A ja nagrywam dalej. No, nie będę się przecież jakimś debilem przejmował. To samo ostatnio powiedziałem kuzynowi. Graliśmy w nogę. Szła jakaś, nie wiem, ekipka. I mój kuzyn oczywiście 8 lat. Ja mu strzelałem tak karne. I lekko oczywiście, no bo wiadomo, nie będę ośmiolatkowi mocno strzelał. No to strzelałem mu lekko. I oni oczywiście szli do niego, bu, słabo bronisz. Ten się oczywiście załamał. Smutny od razu. Ja mówię, nie przejmuj się, ja tak samo mam w szkole. Ze mnie też się śmieją, że nie umiem w nogę grać. A ja się nie przejmuję tym, co oni mówią o mnie, tylko gram dalej, tak? Że gdyby się każdy załamywał po jakimś hejcie, to by, kurde, nie wiem, ludzie z płaczem chodzili na ulicach. Bo no ja się tym nie przejmuję, tak? Jest WF, to oni do mnie, nie wiem, ja wypiłują, że nie umiem grać, a ja gram dalej, po prostu nie przejmuję się nimi. Tylko nawet jak nie umiem grać, to staram się grać, tak? Raz mi wyjdzie, to wyjdzie, raz mi nie wyjdzie, to trudno, no. Jak to jest to powiedzenie, trening czyni mistrza, tak? Kiedyś na przykład, teraz ja może mi nie wychodzić, a kiedyś na przykład im może nie wyjść. Bo to tak jest po prostu. Zawsze się jakiś walony hejter znajdzie, tak? Ale ja to mam gdzieś. Bo nie chcę dawać po prostu satysfakcji, tak? Że nie wiem, zhejtuje mnie ktoś, to już ma satysfakcję, że kurde, kolana mi się pod tym oginają. Że ja po prostu nie reaguję na to, robię to, co lubię.
Bo nie każdy jest idealny, tak? I właśnie ten kuzyn ostatnio jak wszedł na mój kanał, to pierwsze co zrobił, to włączył Minecrafta, nie jakieś GTA czy coś, tylko Minecrafta. Mówi, kiedy nagrywasz ostatni czy następny odcinek z Minecrafta? Ja mówię, nie wiem, będę nagrywał, bo Minecraft jest fajny i nie będę z Minecrafta rezygnował, tak? To, że wszyscy zrezygnowali, to nie znaczy, że ja mam rezygnować. Proste. Ostatnio też tam w którymś odcinku wam tego podrzuciłem wam ogólnie link do tego teksturpaka, co tutaj mam, bo mi się strasznie podoba. Dobra, to by było na tyle tego trzeciego odcinka. Tak myślę, że chyba jeszcze nagram czwarty, bo mi się przyjemnie gada przy tym Minecrafcie. Bo Minecraft to jest ogólnie taka gra, że można się wygadać, pogadać, pokopać. Dobra, dziękuję za oglądanie i widzimy się zaraz. Pa!